A few moments later.
Siemaneczko widzowie, to jest kolejny odcinek z LEGO. Siemaneczko widzowie, to jest kolejny odcinek z LEGO Fortnite Star Wars serii. I powiem tak.
No.
Musimy się śpiewać z tym nagrywaniem odcinku, bo Star Wars się kończy za trzy dni, więc no, tragedia. Tragedia.
E, Znaczy chyba w tym normalnym Fortnite, a w tym Lego się chyba nigdy nie skończy. No bo jakby to miało wyglądać? No zabierają ci wszystkie rzeczy i co? I tak po prostu?
No w sumie.
Ja bym tak nie robił na miejscu Fortnite, bo widzisz, ile by stracili użytkowników przez takie chamstwo?
No zobacz, ile osób mogło się starać, żeby to zrobić.
Właśnie, dlatego mi się wydaje, że w Lego Fortnite będzie to skończyć wieczno, wieczność, bo wyskoczyło z tej w ogóle tego, z tej dziury jakby, wiesz co chodzi.
Mhm. Ej, w ogóle tak, to musimy sobie zrobić zielone przedmioty na pewno.
A ja ogólnie, widzowie, ja tutaj Sigma, wiecie, idę pokonać tych gówniaków, którzy są tak ciężcy, że ja nie mogę. E, oczywiście trzech. Szybko. Dobra, dostał, dostał, dostał. No i cyk. I ginę. Pół, pół tarczy. Pół tarczy zjechane. Jeden dostaje.
Dostał hit.
Dużo dostał. Dobra. Nie! No i widzowie, zgadnijcie, co się stało.
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need
Co ja mogę zrobić? No ginąć.
Ej, co to jest ten detonator termiczny?
Detonator termiczny, o coś chodzi.
No mówię, jakiś, mam jakiś item fioletowy, de, no detonator termiczny.
Daj. To mi pomoże, jak rozbombię tym, bo to wybucha. Dawaj. Dobra, idę wam zrobić bum bum, koledzy.
Ej, dzisiaj jest sobota.
O nie! Widzowie, jak my to nagrywamy, to jest sobota, więc w sobotę będzie bomba. Oczywiście ten wielkie gówno koło mnie chodzi.
Say what?
Oczywiście musiało mnie zauważyć.
Ja zbieram y, tutaj nasze itemki dla nas, znaczy drewno ogólnie zbieram, w sumie nie wiem po co, ale ja, ja idę na wyprawę widzowie.
No i
Idę, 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 idę na wyprawę, na nocną wyprawę, na rynku zabawę. Idę, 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 idę na wyprawę.
kopalni nie będę się zajmował tymi zadaniami.
Nie, będę zielonymi tymi się zajmował, tymi zielonymi y, toolsami na razie.
Ogólnie się zajmuj temami, o to mi chodziło, że...
Dobra, ulepszenie stanowiska. osiem desek i trz, dwie skorupy jeszcze potrzebuję. No więc ja deski już wstawiam w tartaku.
Ja aktualnie biegnę, żeby im podłożyć dwa do to, to termiczne.
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger.
Pada z głodu. Ej, widzowie, jest jakby co to tragedia z jedzeniem tutaj.
Bomba! Bomba!
W tej grze jest tragedia z jedzeniem, że tak powiem.
Zginąłem, ale pół jednego wysadziłem, dlatego... No, może być ciężko.
Czemu tylko po jednej malinie stąd leci? Ja muszę świnię umordować przez to, że takie, tak szybko te głodnieje w tej grze.
Kurde, wiesz jak ciężko ich zabić?
Tak ciężko jak świnie.
Nie, bardziej. Gościu, ile oni mają życia? I się z rączki nie da dojechać, to jest niemożliwe.
Dobra, ja lecę.
Każdego z rączki dojechać, tak? Już zimno będzie. Jezu! Skrupiak!
Ej, ty dobra, bo...
Czekam. To jest
Mendynie. Idę wstawić to jedzenie, widzowie. I ja chcę poszukać, widzowie, szkieletów.
Ja już mam ten nóż, on bije tylko za dwa, ale szybko.
Dobra.
Dobra, chyba ich dojeżdżam go.
Wstawiłem to miasto, co znalazłem. Myślę, że na razie wystarczy.
Chyba będę uniki robił. Dobra, grałem w Minecraft Legends, więc wiem co robić. Jest strzał leci we mnie.
Ja, widzowie, zbieram jedzonko, bo na pewno się przyda, po pierwsze.
Jeden leży.
A po drugie, szukam tych takich, tych.
Leży drugiego. Gościu i tak nie umiem celować. No i zginąłem.
Ja dedam za chwilę.
Jezu, szczerze? Jeszcze dwóch i giną.
A jeszcze, że ja mam jakiś duży budynek.
Nie podchodź tam na razie, proszę.
I tam są ty, ci chyba szturmowcy.
No to ja będę się tym zajmował. Dobra, idę ich załatwić, ale wiesz jak ciężko? Jednego dopiero załatwiłem. Jest tam trzech, jeszcze dwóch. Widzowie, nie grajcie w LEGO Fortnite, jeśli nie macie psychy takiej dużej jak ja. Nie róbcie sobie tego samego. Mm.
Dobra, widzowie, my się widzimy jak już ja będziemy stać na stanowisko na ulepszenie, a Mati zabije tych ludzików, bocików.
No.
Widzowie, powiem tak, na razie to ja szukam tych, tych i tych skorupiaków nigdzie nie ma.
Mm. No szukam bardzo.
Ja potrzebuję, widzowie, du- dużo tych skorupiaków. Jeszcze dwie skorupy potrzebuję.
Leży!
Dobrze, Mati. Ja ogarnąłem, słuchaj, szybko jakieś jedzenie, bo szczerze mówiąc tragedia z tym jedzeniem.
Ale nie wiem, czy dokładnie pokonałem trzech, czy pokonałem tylko dwóch, bo mogło się zrobić tak, że pokonałem tylko dwóch, bo jednego zabił wilk.
No więc pewnie zabijesz tylko dwóch.
No. Ale zobaczę. Zabiłem trzech, przecież ja zabiłem... Bo zabiłem jednego wcześniej i teraz zabiłem dwóch.
No więc ja lecę, chłopie.
Skończone.
Lecę.
Gdzie?
No ulepszyć.
Ała. Papryczkę potrzebuję. Mam pięć! No jest to papryka! Jest paprykę szczecińską. Mm.
Ulepszyłem.
Fantastycznie i co?
I musimy tutaj coś wybudować.
Po co? Ale to ja miałem to... Zrobiłem zadanie, ja chciałem to ulepszyć. Ale zyskałem blaster. Mm.
Widzowie, ja to buduję. A ty, Mati, najlepiej by było, gdyby ktoś z nas szukał, żeby ulepszyć na drugi poziom y, stół rzemieślniczy.
A ile masz skrupek?
I jedną.
Ja też mam jedną.
Czyli jeszcze jedna.
To się nazywa inżynieria i yy, kole, kolebka i nowy... Kurde rzecik! Gdzie jest ten stół taki yy, Star Warsowy?
Bo ja wiem.
Nie ma? To go postawię. To! Kacper. Weź go dodaj.
Już widzowie, poczekajcie, to jest sekundka, raz.
Dobra, zadanie wykonane, tak jakby. Siema, Barbara!
Dobra, jesteśmy widzowie.
Mam przysmak dla roślin, wiesz?
No super, a co to, to jest?
Aj, kurde, mam pełny piec. Co ja mam z tym zrobić? Chodź tutaj, weź to, do tego podejść. Zwierzęta przez za tobą, mam to wywalone. Robercik.
Dobra, ja już zbudowałem to gówno. Dobra, co teraz musimy zrobić? To się nazywa inżyniera. Stwórz kółko dla Myrny. To poziom...
Ja mam chyba drewno na to łóżko.
Ja też mam.
Mam. Ja zrobię. Widzowie, w ogóle sobie kupiłem, bo byliśmy na wycieczce. My jesteśmy mali. Mm, ogólnie. I kupiłem sobie nowego padzisza.
A ja ulepszam wioseczkę.
I co teraz, co teraz, co teraz? Kurde! Jakiś imperialny bunkier mam, kurde, odkrywać.
A gdzie jest ten imperialny bunkier?
Tam, gdzie są ci ludzie!
No to chodź, idziemy, bo ja wiem, chodź.
Ja wiem, tak.
Ja lecę tam, chodź. Idzie ze mną.
Czekaj, ja tutaj najlepszy wojownik idę już. Gdzie to jest? Dobra, najbliżej sto siedemdziesiąt osiem metrów. Hmm. A w tamtą stronę też jest w sumie tam. Hmm. Dobra, czekaj. Ja najpierw muszę ekwipunek tutaj.
To, to my by będziemy mogli otworzyć w końcu ten bunkier, bo my go otworzyć nie mogliśmy.
Dobra, mam trzy kurde pistolety i nie macie szans. Hmm. Nie, bo ten kod jest jakiś potrzebny, a ja nie znam tego kodu. Jeden, dwa, trzy. Ale uważaj, bo tam są oni. Są?
Nie ma, nie ma.
Dobra, czyli bezpiecznie. A jednak.
Yy, weszłem do niego.
Tak? Idę sobą.
Boję się.
Widzowie, aktualnie wchodzę, wchodzimy do jakiegoś gówna. Czujesz gorąco. I już mamy przewalone, bo ja nie wiem co zrobić, byśmy musieli iść na zimowe.
Nie miałem od razu, chłopie.
Ja mam wywalone, ja idę. To jest, to jest, to jest.
Jedzenie, jedzenie, jedzenie.
Wszystko rozwalaj. Rozwalaj. Ja nie mam jedzenia.
A nie wiem, czy nie lepiej zginąć, niż nie marnować jedzenia.
Eee, ja zjem papryczkę.
A P T jeszcze bardziej ostro będziesz miał. Co to jest?
Sam. Sam.
Oni sami mi strzelają!
Dostał. Dostał. Ja podjeżdżam tego drugiego. Tego, co ma pistolet.
Ja lecę tego, co ma kilo.
No i zginąłem.
Kur...
Czemu on mnie na, miał na strzała?
Nie wiem, mi się coś nagle stało i chłopem, nie wiem, mi coś, nagle się coś stało u mnie i nic nie mogę zrobić, słuchaj.
Widzowie, ja chyba nie idę po ten, bo tam nie miałem nic ważnego.
Ja miałem ważne rzeczy, miałem tam wszystko swoje.
Ja tam nie miałem nic ważnego.
A gdzie ja jestem?
Nie gadaj, że się na spawnie zrespiło.
Mm, no, ale dobra, znam drogę. Dobra, widzowie, ja widzimy, ja wam zrobię przyspieszenie, jakie biegnę z powrotem tam, bo wiem, gdzie to jest. No ja co ci ludzie? Ja chodzę do tej jaskini.
No, dobra, widzowie, ja będę speeda.
Jest przyspieszenie, więc widzowie się
Jaki czatek? Jeden.
Ja się będę osiem.
Ja miałem
siedemset metrów, sto siedemdziesiąt. Ej, skorupka! Nie trafię. O, teraz chyba goni.
Fajnie.
Odejdź, oczy. On ja kamień chcę rzucić. Jak pomysł. A chcę zaprowadzić do nas. Nie trafię. Mordo, chodź. Nie!
No to nie! Co to było?
No po prostu zrobić mi. A!
Lubię.
No chodź tu, bo się zaleńcu.
Ja mam lornetkę.
Ja to idę.
Ale fajnie się lornetkę przecież. Ja to zrobię, co powiedziałeś. No i sobie w i się zrobię. No wiecie. Gdzie strzelać?
Ja lepsze pytanie, to moje idę. Nie kolejny sobie. Okej, jak ja, jak jak potrzeba, ich nie zrobię, to to idę, to czterdzieści.
Dlaczego jest? Nie. Ja się zginie.
Ja się pobiegam do
Ja tutaj słucham. Nie, to jest taki tak naprawdę. Słuchaj żarty.
Żarty z do białego chłopia.
Grałem strategii. Wiem jako Nikę.
Widzowie, jest tragedia. Widzimy się w kolejnym odcinku.